Mówią, że można nosić mózg albo go używać. My zdecydowanie jesteśmy z tej grupy, która tego mózgu chce używać. Dlatego zapraszam Państwa bardzo serdecznie na kolejną już edycję Tygodnia Mózgu Online. Będziemy spotykać się raniutko i będziemy spotykać się wieczorem. Dosłownie na kilka chwil po to, żeby porozmawiać o tym, jak my możemy wiedzę o najnowszych badaniach nad mózgiem wykorzystać w życiu, w relacjach, w budowaniu biznesów, w wychowywaniu dzieci i kilkunastu niesamowitych prelegentów, trenerów, praktyków, osób, które naprawdę znają się na temacie, podzieli się z nami wszystkimi wiedzą o tymżeż niesamowitym narzędziu, jakim jest mózg ludzki. Więc poniżej znajduje się link do całkowicie bezpłatnego zapisu na Tydzień Mózgu Online na stronie www.tydzieńmozguonline. Również znajdziecie Państwo informacje, tam oczywiście kropeczka między tydzieńmozgu.online i wierzę głęboko, że warto będzie ten czas spędzić z nami, a ja obiecuję ze swojej strony, że dołożę wszelkich starań, żeby to było wszystko atrakcyjne. Do materiału oczywiście będzie można wrócić, ponieważ go dla Państwa również zarchiwizujemy. Ja się nazywam Ania Urbańska, prowadzę projekt Structogram Polska i gorąco zachęcam Państwa do tego, żebyście skorzystali z naszego wspólnego bycia razem. Zatem do zobaczenia na Tygodniu Mózgu.